Dzień dobry Państwa i moim gościem jest profesor Konrad Rejdak, prezes Polskiego Towarzystwa Neurologicznego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Pan profesor Konrad Rejdak jest liderem projektu pod nazwą Zastosowanie amantadyny w zapobieganiu progresji i leczeniu objawów COVID dziewiętnaście u pacjentów zarażonych wirusem SARS-CoV dwa. Panie profesorze, na jakim etapie jest to badanie? Na co wskazują dotychczasowe wyniki?
Chcę podkreślić, że przekroczyliśmy półmetek badań, co upoważniało nas do przeprowadzenia analiz pośrednich, połówkowych. Na dzień dzisiejszy przedstawiliśmy A B M pewne dane opisowe dotyczące grupy chorych poddanych naszej obserwacji z podziałem na podgrupy i nie, te dane nie są wystarczające, aby przeprowadzać analizy statystyczne, więc chcę to stanowczo podkreślić, że dysponujemy materiałem badawczym, opisowym, który w tym momencie nie przesądza ani w jedną stronę, ani w drugą, ale wskazuje trendy. Wychwyciliśmy pewne trendy, które mogłyby wspierać hipotezę wyjściową, ale oczywiście na, wobec braku istotności statystycznej żadne konkretne wnioski nie mogą być formułowane, jednak są podstawą, aby uważać, że kontynuacja badania ma sens i taką argumentację przyjął Zarząd Agencji Badań Medycznych i wyraził zgodę na kontynuację badania. Jesteśmy z tego zadowoleni bardzo, bo będziemy mogli ukończyć obserwację wszystkich pacjentów i wówczas poddać te dane analizie.
A kiedy możemy się spodziewać tych ostatecznych już wyników?
To oczywiście zależy od przebiegu pandemii, od aktualnej sytuacji, no i oczywiście od kompletowania danych. Tu trudno mi wskazywać konkretne terminy. Wiemy, że za zgodą A B M rekrutacja do badania jest otwarta do piętnastego kwietnia, do fazy zaślepionej tego badania, a relatywnie możliwa jest potem wydłużona obserwacja w części otwartej, aby weryfikować występowanie powikłań pokowidowych, zespół post-COVID który jest głównym obszarem naszych zainteresowań terapeutycznych. Analizujemy ryzyko wystąpienia tychże powikłań w odroczonym czasie po przejściu ostrej fazy infekcji.
Panie profesorze, chciałabym poprosić o komentarz do słów pana profesora Adama Barczyka ze Śląskiego Uniwersytetu Medycznego, który jakiś czas temu poinformował, że w populacji pacjentów z COVID dziewiętnaście leczonych w szpitalu nie ma żadnych różnic między tymi, którzy stosowali placebo lub tymi, którzy stosowali amantadynę.
Ta grupa przeprowadziła niezależne, zupełnie odrębne badanie z innym protokołem i na innej populacji pacjentów, wykonując też analizę połówkową. Tam też materiał był za mały, żeby przeprowadzać formalne analizy statystyczne. Opierano się na obserwacji trendów i badacze podjęli decyzję o zakończeniu badania, nie widząc istotnej różnicy do, przy dodawaniu amantadyny lub placebo do remdesiviru, który był podawany u wszystkich pacjentów. Byli to pacjenci z dość zaawansowaną fazą choroby, wymagali hospitalizacji w związku z COVID dziewiętnaście i okazało się, że pomimo zastosowanego leczenia lekiem standardowym, zarejestrowanym i produktem badanym, nie odnotowano jakiegoś różnicy efektu, ale pamiętajmy, że śmiertelność w tej grupie była wysoka, sięgająca dziesięć procent, co wskazuje, jak ciężko chorzy byli to pacjenci.
Chciałabym to jeszcze doprecyzować. Jaka jest różnica między tym badaniem, nazwijmy to śląskim, a prowadzonym w Lublinie w szpitalu u pana profesora?
W naszej populacji my oceniamy wczesną fazę choroby, czyli pacjenci, którzy mają rozpoznanie infekcji nie dłużej niż pięć dni od potwierdzonego testu laboratoryjnie, mogą być włączeni do badania. Ci pacjenci też mają czynniki ryzyka, które korelują z cięższym przebiegiem COVID dziewiętnaście i taką grupę poddaliśmy obserwacji, jest to przyjęte w naszym protokole i ta grupa różni się diametralnie od opisanej przed chwilą populacji badanej w badaniu śląskim. Tak więc no, mówimy o różnych zupełnie podejściach. Badamy, weryfikujemy hipotezę o wczesnej interwencji. Pamiętajmy też, że lek jest dodawany do standardowej opieki medycznej, czyli pacjenci otrzymują różne leki objawowe związane z ich dolegliwościami, co wynika z aktualnie przyjętych rekomendacji.
Pamiętajmy, że badanie było realizowane w zeszłym roku. Przede wszystkim rekrutacja dotyczyła okresów najwyższych fal pandemicznych na wiosnę zeszłego roku i jesienią oraz zimą też zeszłego roku. Wiemy o tym, że wtedy pandemia siała największe spustoszenie wśród pacjentów.
A na koniec, panie profesorze, czy na tym półmetku badań można już określić, jaki wpływ ma lek ma amantadyna na funkcje neurologiczne u pacjentów z COVID dziewiętnaście na tym wczesnym etapie?
Na tym etapie niestety nie. Obowiązują nas oczywiście zasady analiz naukowych, statystycznych, więc w tym momencie nie możemy stawiać żadnych wniosków, które mogą przesądzać, czy lek działa, czy nie, ale no, materiał zgromadzony pokazujący no, brak alertów jakichkolwiek bezpieczeństwa związanych z podawaniem leków przyjętym w dawkowaniu, który jest zgodny też z praktyką neurologiczną. Nie obserwujemy istotnych zdarzeń niepożądanych w przewadze w porównaniu do placebo, a główne zdarzenia określane jako umiarkowanie ciężkie i ciężkie zdarzały się w ramieniu placebo, więc na tej podstawie przedstawiliśmy wniosek o kontynuacji badania, mając tutaj dość dobry wgląd w, w pełne dane bezpieczeństwa. O skuteczności nie możemy mówić, możemy tylko opisywać pewne trendy. No i to jest normalna praktyka w badaniach klinicznych. Realizujemy to zgodnie z naszym protokołem. No i, i mam nadzieję, że uda nam się dokończyć tę obserwację i w szczególności przyjrzeć się tej fazie po-covidowej. Na tą chwilę nie ma żadnych rekomendacji co do leków, czy możemy w jakikolwiek sposób zahamować, czy też osłabić powikłania ze strony układu nerwowego. Jest to nasze pierwotne zamierzenie naukowe i takie też realizujemy, ale też przypomnę, że protokół został zmodyfikowany, aby też zrealizować zlecenie ministra zdrowia w aspekcie obserwacji w ostrym okresie infekcji COVID.
Dzisiaj minister zdrowia razem z premierem Mateuszem Morawieckim ogłosili znoszenie obostrzeń w związku z pandemią. Jak pan, panie profesorze, skomentuje taką decyzję?
Ja uważam, zresztą jestem codziennie w szpitalu, jestem codziennie z pacjentami, obserwujemy rzeczywiście wyraźne trendy złagodzenia przebiegu infekcji i pandemii. Oczywiście muszą być to bardzo ostrożne decyzje, ale opierają się też na trendach, czyli patrzymy na kierunki przebiegu różnych danych. No i oczywiście jest to uzasadnione na tym etapie, dlatego że spodziewamy się też naturalną ewolucję pandemii, zbliżając się do, do miesięcy wiosennych. Zapewne znowu będziemy obserwować spadek znaczący infekcji. Ostrożność osobista jest podstawową zasadą, którą mam nadzieję wszyscy będziemy stosować. Szczepienia są bezwzględnym narzędziem skutecznym w hamowaniu ciężkich skutków COVID. Nie hamują rozprzestrzeniania się infekcji, więc o tym pamiętajmy, ale promujemy zdecydowanie, żaden lek nie zastąpi szczepień w tym aspekcie. My z kolei, realizując to badanie kliniczne, które trochę wzbudza niestety kontrowersji i jakichś sprzecznych opinii, chcę podkreślić jedno. Realizując to badanie, nasz zespół skonsultował około pięćset osób w najtrudniejszym okresie pandemicznym, osób, które poszukiwały pomocy lekarskiej, ze zrozumiałych względów miały ten dostęp ograniczony. Wykonaliśmy ogromną pracę, realizując również misję A B M, ale też każdego podmiotu medycznego. Byliśmy na pierwszej linii frontu, pomagając chorym, konsultując ich i kierując do adekwatnej pomocy i, i postępowania medycznego. Działo się to niezależnie od badania klinicznego. Robiliśmy to w poczuciu realizacji misji, pomagając wszystkim innym naszym kolegom, którzy walczyli z pandemią i pomagali pacjentom. Proszę o tym nie zapominać. Grant jest tylko jakimś elementem całej tej walki o dobro pacjentów. Cieszymy się, że pod naszą opieką wskaźniki śmiertelności wśród osób z czynnikami ryzyka są tak małe, zero przecinek dziewięćdziesiąt trzy procent, co wskazuje, że nasi lekarze, nasze zespoły wykonały wspaniałą pracę i prosiłbym tych ekspertów, którzy tak ostro krytykują sens prowadzenia naszego badania, żeby uwzględnili ten aspekt. My to robiliśmy niezależnie od finansowania E B M, pomagaliśmy pacjentom i dalej będziemy to robić.
Bardzo dziękuję panie profesorze za rozmowę. Państwa i moim gościem był profesor Konrad Rejdak, prezes Polskiego Towarzystwa Neurologicznego. Dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję bardzo.